Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale chcieliśmy Wam pokazać złożenie komputera na obudowie od Cooler Mastera Qube pięćset White. Bardzo fajna, solidna obudowa w białym kolorze, wystarczającą ilość miejsca na komponenty, efektywnym systemem chłodzenia i estetycznym designem. Zobaczycie, jak, jak przebiega taki proces złożenia tego zestawu. Mam nadzieję, że to Was zainspiruje, żeby wpaść do nas i zobaczyć, co Wam możemy zaproponować. E, tutaj, jak widzicie, płyta od ASRocka, e, bardzo fajny model B siedemset sześćdziesiąt Pro R S, e, zaawansowana płyta główna z wbudowanym modułem Wi-Fi, e, obsługująca stabilne podzespoły i obsługuje, naj-, i obsługuje najnowsze technologie tak naprawdę, nie? Tutaj widzicie, zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Jest obudowa całkowicie rozłożona, to nie ma to, że jest wsz-, wszędzie jest złożone, są boki, góra. Tu każdy element jest oddzielnie i musimy to fajnie poskładać. Zasilacz jest umocowany, jak widzicie, z boku, nie jest na dole. Więc to też jest taki moim zdaniem, e, plus. Trochę inaczej, ale zawsze spełni swoje zastosowanie tak naprawdę ta też obudowa. E, mocujemy teraz boki, em, lewą, prawą stronę, górę, e, i zobaczycie, jak to wszystko fajnie będzie wyglądało. Ja tak może trochę powiem pokrótce, jakie tutaj są po-, e, podzespoły, e, w tym zestawie. E, płytę macie od ASRocka pełen A T X. E, procesor tutaj włożyliśmy i siódemkę dwanaście siedemset K F. Wysok-, wysokiej, wysoki, wysoko, wysoko wydajny procesor serii, e, Intel Core i siedem, więc w zupełności wystarczy, e, do gamingu, do gier, e, do zastosowań takich typowo biurowych, czy ewentualnie do relaksu po pracy. E, Zobaczcie, teraz górę właśnie zakładamy. Zobaczcie, że ta obudowa też warto zwrócić uwagę, jest bardzo przewiewna, bo jest wykonana z takiej, z takiego wzorku. E, ma też rączkę po lewej stronie, gdzie możemy sobie ją złapać i przenieść, na przykład na LAN party. E, więc tutaj można, mm, śmiało powiedzieć, że dosyć ciekawie się prezentuje. Moim zdaniem ta obudowa będzie miała mega zastosowanie nie tylko na biurku, nie tylko pod biurkiem, ale też możemy to sobie do biur wstawić, że za przewiewny zestaw. E, w tej obudowie zachłodzenie procesora będzie odpowiadało Chłodzenie wodne Sharkoon S osiemdziesiąt R G B. Skuteczne chłodzenie wodne, dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrów w zupełności dadzą sobie radę. E, radiator też ma taki element, em, wyraźnej głębi, gdzie zobaczycie to dalej w filmach. Mm. No i teraz tutaj widzicie, wszystkie kable idą z tyłu, więc też jest ten zasilacz, e, mądrze pomyślany, włożony. E, nie dość, że będziemy mieli dwa wentylatory u góry, to jeden będziemy mieli z przodu, jeden z tyłu. Jest możliwość zamocowania jeszcze dwóch na dole, mm, weszłyby jak najbardziej, sprawdzaliśmy to, ale my tu zamocowaliśmy kartę graficzną bokiem, e, o której za chwilę to będzie. E, dzięki w ogóle za oglądanie, jeśli ktoś dotarł, dotarł do tego momentu, to fajnie. E, filmik się ciągnie dziesięć minut, to jest nasze takie pierwsze nagranie. Chcieliśmy Wam pokazać taki zestaw złożony, e, jak to się dzieje, tak w wielkim skrócie można powiedzieć. E, ale będziemy nagrywać też takie wstawki już po złożonym komputerze, które będą minutowe, maksymalnie dwuminutowe i będziemy już tutaj konkretnie mówić, co tam jest i żebyście przy zakupie mogli sobie obejrzeć taki film i zobaczyć, jak to się prezentuje. Rozwijamy się na tym kanale, więc mam nadzieję, że będziemy zrobić dużo filmików, będziemy tutaj wsadzać fajne rzeczy, które Was interesują i przyniesie to dla Was efekt w postaci tego, że będziecie mogli do nas wpaść i będziemy Wam mogli pomóc, ale tak samo my będziemy się uczyć nowych rzeczy, e, które wprowadzamy, e, do naszego sklepu stacjonarnie oraz internetowo. Oczywiście pamiętajcie, subskrybujcie i dajcie nam łapki, żebyśmy mogli tutaj dalej działać i żeby to było widoczne na tym kanale. Jak widzicie, montaż, e, chłodzenia tutaj przebiega dosyć sprawnie. Trzeba wszystkie kable poukładać, zobaczyć, tak żeby wszystko miało ręce i nogi i żeby było wiadome, gdzie co do czego jest. Oczywiście zaraz się pojawią komentarze, a czemu tak długo, czemu tak długo? Słuchajcie, to jest i tak w przyspieszeniu, taki zestaw to nie jest zabawka, to trzeba profesjonalnie złożyć, przygotować, e, przetestować i zobaczyć, e, jak to chodzi. Jeśli coś jest nie tak, wtedy dalej zmieniamy i, e, weryfikujemy. My pokazujemy Wam w małym takim skrócie, jak to wszystko się prezentuje i mam nadzieję, że spodoba się to Wam i będziecie razem z nami do końca. Zobaczcie, jak to fajnie jest skompliko-, e, e, złożone, nie? Więc naprawdę, moim zdaniem obudowa jest, nie jest za duża, nie jest za mała, jest taka idealna. Widać, że ktoś to robił z głową i pomyślał o, o wykonaniu tej obudowy, żeby była naprawdę solidna, a zarazem taka przewiewna i żeby to miało, mm, fajny wygląd.
Skuteczne chłodzenie wodne, które podtrzymuje niskie temperatury procesora, co jest istotne przy intensywnym użytkowaniu, zwłaszcza podczas długotrwałych sesji grania. Tak to powiedziałem, jakbym czytał i czytałem, ale trudno. I dopiero się uczymy, więc mam nadzieję, że niektóre rzeczy przydadzą nam się w przyszłości, żebyśmy mogli to zmienić, polepszyć, żebyście byli mega zadowoleni, że takie coś macie ze swoim komputerem w prezencie i sprawi wam to ogromną radość, jak przyjdziecie za parę, dwa, trzy lata i powiedzieć: słuchajcie, zobaczcie, jaki sprzęt mam, chłopaki mi złożyli, a jeszcze dodatkowo e, mogę ten film zobaczyć i zmodernizować, żeby wiedzieć na przyszłość, co mam w tym komputerze zrobionego. Słuchajcie, zamocowaliśmy tu i siódemeczkę, mamy dysk jeden terabajt M dwa, e, dodatkowo zaraz wlecą tutaj nam pamięci trzydzieści dwa gigabajty. Oczywiście możliwość rozszerzenia do stu dwudziestu ośmiu, więc tutaj będzie to elegancko. No jak widzicie, montaż karty graficznej jest bokiem, bardzo ładnie to wygląda. E, zobaczycie finalny efekt, tak jak na początku, jak to wyglądało. E, więc tutaj możemy pamięci jeszcze dołożyć, możemy to zmodyfikować. E, chociaż procesor już jest naprawdę mocny, więc na parę lat, parę ładnych lat nam to wszystko wystarczy. Tutaj trochę przewodów, no to ten czas nam leci, leci, ale pokażemy Wam, jak to mniej więcej tak wygląda w przyspieszeniu. A, wspomnę o zasilaczu, bo jeszcze o tym nie mówiłem. Zasilacz mamy tutaj od Asusa Prime siedemset pięćdziesiąt watów A T X trzy zero. Mocny zasilacz zapewniający stabilne zasilanie dla wszystkich komponentów z dodatkowym zapasem mocy na ewentualne przyszłe rozbudowy. Więc tutaj w zupełności mamy porządny w goldzie zasilacz. Karta graficzna tutaj nam się prezentuje, zobaczcie. Kartę graficzną tutaj mamy R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super, więc bardzo nowa karta graficzna, która w niedługim czasie wyszła na rynek i tutaj zamocowaliśmy od GIGABYTE AERO O C. Potężna karta graficzna, idealna do gier w najwyższych ustawieniach graficznych, więc tutaj naprawdę jest mocny zestaw, mocny procesor, fajna karta graficzna, możecie zobaczyć sobie, jak wypada w testach, co gwarantuje realistyczne efekty wizualne tutaj tak naprawdę, więc będziecie z tego zestawu mega zadowoleni i mam nadzieję, że niedługo polecicie nasz kanał i będziemy mogli działać dalej. A to w wielkim skrócie tak po, po trochu płyta, chłodzenie i tak się prezentuje nasz zestaw.
Tutaj jeszcze dokręcenie wszystkich e, śrubek, które potrzebne są mm, z boku karty graficznej, mocowanie e, tych paneli, do których możemy wydrukować sobie uchwyty na kubki, na słuchawki, e, różne takie dosyć ciekawe rzeczy. Będzie to fajnie się prezentowało. No i już pomału kończymy, kończymy tutaj nasze em, pierwsze nagranie. Wyrobiliśmy się w dziesięć minut i czterdzieści sekund. Mam nadzieję, że będzie Wam się to podobać. E, Pamiętajcie o subskrypcji i będziemy dalej starali się Wam pokazywać dosyć fajne, ciekawe rozwiązania e, z komputerów gamingowych, z takich właśnie zestawów, ale i może z innych. Jak dotrwaliście do tej pory, to dziękujemy i zapraszamy na kolejne odcinki, które będą już lepsze, wygodniejsze i bardziej będą pasowały. Dzięki.